Siemanko, witam serdecznie, jest Nanek z kanału Ciupiłem po naszemu, ale to już wiecie. Słuchajcie, dzisiaj taki vlogasek, jakby to powiedzieć, zmuszony z powodu tego, że od 14 tutaj nie posiadam prądu przez te huragan Sabrina, czy co to tam jest, ale dobra, spoko. I tak stwierdziłem, że se nagrom jakiś tam materiał sobie nagrom i także się zastanawiam nad tym, co tu właśnie do was, kochani widzowie na YouTube, nagrać. Jest dużo rzeczy, o których by chciał opowiedzieć, które by chciał nagrać, ale może taki temat prosty taki, co się tam u mnie na tym Twitchu dzieje, co się tam od ostatniego, co się tam powydarzało, porobiło. Nie wiem, strasznie jakoś dziwnie teraz gadam. Słuchajcie, tak, takie zmiany wyszły. Na przykład taka jedna do mnie, taka wartościowa zmiana a propos subskrypcji. Na Twitchu jest właśnie, jak ktoś tam orientuje się, to jest coś takiego jak subskrypcja. No tam coś podobnego jak teraz jest wsparcie na YouTubie, że wspierasz tego swojego streamera. Tak właśnie tam to już od dawna jest coś takiego jak ta właśnie subskrypcja. Nie mylić z subskrypcją na YouTubie, bo to jest zupełnie co innego. Na tym samym poziomie subskrypcja na Twitchu jest follow, a subskrypcja na Twitchu to jest to samo, powiedzmy, co wsparcie na YouTubie. Także takie wyjaśnienie. Dla tych, którzy mnie tam właśnie wspierają, subskrybują na tym Twitchu, zakupiłem, bo to musiałem sobie kupić. To jest taki programik do urozmaicenia tych live'ów. Stream Avatars się to nazywa. I każdy, który zakupi subskrypcja, to w tym programie jest to tak ustawione, że pojawia się postać na live'ie. I no, tam idzie tą postacią sterować, innych uczestników atakować, idzie sobie wybrać też inne postacie, bo tam jest więcej, że w grow, żeby tam nie było jakiejś tam ino jednego typu postaci, no ale tam jest więcej, tam trzeba po prostu pod live'em, najlepiej na stronie, normalnie na kompie na stronie wejść na tego live'a i tam pod spodem jest te okienka i w tych właśnie okienkach Stream Avatars tam jest i tam właśnie sobie idzie swoja postać. Jak ktoś dał subskrypcję, idzie swoja postać wybrać, zmienić. Tam jakieś ataki są i takie ten. No bo stwierdziłem, że coś takiego zakupię, bo oprócz tego, że to oczywiście rozwojowe, bo no jak na razie to jest i tak dużo jak na mój kanał i na mnie, z czego jestem bardzo zadowolony. W tym momencie na dzień 10.02.2020 posiadam 10 subskrybujących, wspierających mnie, także to jest i tak duża liczba. Planowałem po przekroczeniu liczby 15 subskrybujących taki konkurs zorganizować, takim bardziej podziękowanie do tych właśnie subskrybujących i kogoś tam z listy wybrać i po prostu mu wręczyć jakąś gra, myślę, że do 150 zł, taką jakąś gra, żeby sobie wybrał i coś. Albo na przykład pudełkowo, no tam może ciupiymuponaszymu, by Nanek, jakiś autografek, mam sam markery czarne, białe, jakby ktoś tak miał ochota w takim coś, taką jakąś pamiątkę, na pewno to pamiątka by była na przyszłość, nie? Też są taką pamiątkę posiadą. Gdzie ona jest? Tu taka właśnie pamiątka posiadam dla Nanka BO3 od Lemiego, także jest to dalej u mnie. No, także jest to jakaś pamiątka, jakaś tam jak nawet zdjęcie, jak to tam, kurde, jeszcze nie ma jak stanowiska, nic. No fajnie, fajno, taka pamiątka atrakcyjna do mnie. Nie wiem, to tak sobie myślałem, że jakieś takie nagrody, chyba że tam ktoś może by miał lepszy pomysł na lepsze jakieś nagrody, też coś idzie wymyślić w miarę tam możliwości finansowych moich oczywiście. Nie stać mnie, żeby robić konkurs na konsola, czy nie wiem, na coś droższego. No ale jakoś tam w moich możliwościach mogę.
Fajnie by to było, wam tak powiem, tak jak jest u innych, nie? Streamerów, ale że tam na przykład mają co miesiąc jakieś losowanie. Jest to też jakaś atrakcja, jakiś coś dla ludzi. No ja już planował tutaj też z chatbotem, Streamlabs chatbot, tam idzie coś takiego zrobić, że on wyszukuje tych regularnych widzów. I myślę, jak właśnie, żeby tam coś zrobić, jakiś taki konkursik do tych widzów, też właśnie na jakąś gierka, albo doładowanie do plusa, albo na Xboxa, albo na, nie wiem, na Steama, żeby to jakoś tak podziękować też za oglądanie mojego kanału i w ogóle. Na koniec wam coś powiem a propos tego, jak nie zapomnę, bo to nagrywam tak na żywca i z pamięci cały czas patrzę na monitor, czy się internet włączy, ale już tak jest 15:49 i raczej chyba już dzisiaj nie zagram, ale może jutro się coś uda zagrać, jakiegoś live'a. Także serdecznie też zapraszam na te live'y. Moi drodzy widzowie z YouTube'a, bardzo zapraszam na te live'y na Twitchu. Ciupiemy po naszemu, także to tam się wpisuje. I naprawdę dużo osób, które z YouTube'a przeszło tam, twierdzi, że jest lepsza jakość. Lepiej to wygląda, nie wiem. I przede wszystkim teoretycznie macie lepsze powiadomienia niż na YouTubie, bo są jak tam kogoś oglądam na YouTubie, to faktycznie muszę na ta osoba wejść i nią zobaczyć, że ona ma live'a. Bo nie wiem, w ogóle się jakieś powiadomienia czy na telefonie przychodzą po pół godziny, po 45 minutach nawet. Na samym telefonie, to tak jak powinien jak SMS, nie? Być od razu. No. I co tam jeszcze do mojego konta, do live'ów na Twitchu. No, następna kwestia, dali ten, teraz jest ogrywany, staram się, bo słyszałem, że tam jest łatwo platyna w Monsterze. To są te motory, coś tam jeździ po tych pagórkach. Ale powiem wam, albo mam ręce upośledzone, albo już mam pady wychłechłane. Nie wiem, co jest grane, ale no nie idzie mi to. Coś tam umie, ale coś tam jeżdża. I no tak troszeczkę widzę, że jednak nie.
No. Zauważyłem, że w tej grze jest coś, nie wiem, albo mi się tak wydaje, jest coś takiego, że jak pierwszy przez, nie wiem, tam ileś tych metrów nie byda pierwszy na pierwsze miejsce nie zajmna, to już po tym, kurde, jest ciężko, ciężko naprawdę dogonić. Nie wiem, czy taka trudność jest w tej grze, a jak już jest tak pierwszy, to oni mają ciężko mnie dogonić. Nie wiem. Nie wiem, nie wiem. No to a propos tej gry jest ogrywano. Oczywiście też Modern Warfare jest ogrywany. W Modern Warfare no też dobrze tam idzie, coś tam postrzelam, podobają mi się te strzelanina, to jest tak fajne, akurat 2 na 2, albo była taka opcja 3 na 3, to się też tam fajnie grało. No ale coś to wyłączyli, nie wiem czemu mi się podobała ta opcja, może za mało ludzi w to grało, a to tak fajnie, fajnie tak się grało. 2 na 2, no kurde, idzie tam pokombinować jakieś taktyki tego, bo tak na multiku to tam jest bijanina, tam, no, kurde, tam fachowcy, specjaliści tam takie grają, że no, ale czasem też się mi udaje coś tam zagrać i pograć. Co do reszty, no jest dużo gier, które po prostu z braku czasu, co was serdecznie przepraszam widzowie Twitcha i YouTube'a, z braku czasu, no po prostu nie mam kiedy, znaczy nie mam kiedy, no nie mam kiedy. Też jest może za mały czas, co też trzeba chęci. Strasznie, kurde, się tak mobilizuje. A, zagram dzisiaj Wieśka. Dzisiaj też z rana był taki, wczoraj już był pomysł, żeby zagrać Wieśka. Kurde, Nanek, zagromy Wieśka. Słuchaj, zagromy Wieśka, rozumiesz? Zagroż Nanek Wieśka. No i dupa blada. I nie zagrołech. Prąd wyłączyli, teraz akurat jak widzicie jest prąd. Akurat jak zacząłem nagrywać tego, to włączyli prąd, ale no, niż się internet połączy, to troszeczkę to zetwie. No, takie warunki. Jest światłowód, ale troszeczkę na niego trzeba czekać. No. Ja popiję. Ale mocno. Popijam co dali yerba. Kurde, no, sami widzicie, sypia do pełna. No troszeczkę pobudzą, nie czuję tego zmęczenia, ale nie ma tego wow. Szukam właśnie tej yerby, co by było do mnie taki I ogień. No ale powiem tak, że mogę nią na noc wypić i spać, nie? Także, no ale przynajmniej magnesu nie wypukuje innych takich rzeczy. A przy kawie może był ten wow, ale strasznie potem ja jeszcze pracuję na kopalni i tam jest ciepło, kurde, poca się i tak jeszcze bardziej brakuje mi witamin, tego wszystkiego, no to po co jeszcze tą kawą? Jak jest taka alternatywa, cieszę się, że mi tam CJ skusił mnie na to i tak się sącza. Dobra, wracając do tych gier, bo ja też różne tematy, oby tak na live, taki rozszczepany na wszystkie strony. Tego Wieśka chciałem też właśnie przejść. Kurde, no nie ma takich motywacji. Ostatnio Wąski mnie tak fajnie zmotywował. Nanek Wiesiek. Nanek Wiesiek. No fajne to było. Zagrałem w końcu ten tego. No ale to kurde, wiesz, tak ono z czasem, kurde, łatwo tak, nie? Tu strzelanka puszcza, pościemnią tam pogrom. No i już jakoś idzie padać. Tak teraz to odbieram, że a, odbębnione. Zrobiłem live'a, jest odbębnione. A kurde, chciałbym się tak siąść i tak faktycznie zrobić takiego live'a. Jadymy progres, jadymy ta gra, przejdę nią. Lista se muszę zrobić jutro, bo dzisiaj już nie zdążę. Na pewno na tej liście będzie jako trzeci. Nie, no na pewno na tej liście będzie Need for Speed Heat, też go nie przeszedł. Tam chyba zostały mi drifty, był jakiś spokój. Także musiałbym tam pojeździć, sprawdzić to. No Monstera teraz grom. Tego Monstera, nie? To Monstera przejść, potem co to jeszcze jakoś gra była? Wiedźmin, Need for Speed, Monster, Sniper Elite 4 to chyba był. Sniper Elite, tam też nie mam dokończone. A fajna gierka, szłoby dokończyć i nie wiem, czy BF5 też była fajna historia i nie wiem, czy to tam dokończyłem. Musiałbym to tam na live'ach pooglądać i spróbować to dokończyć. No, szkoda, szkoda. No to właściwie to są te. No i potem ten Wiesiek, to wszystko przejść, pokasować, zrobić miejsce na nowe gry, bo jak sami wiecie, to jeszcze są nowe tytuły. Też miałem taki pomysł na Simsy. Teraz są za darmo, były na PSN.
Na plusie, o, tak to powiem. I tak myślę, a może to jakieś tam życie, nie wiem, kogoś tam sobie wymyślimy, czy moje, czy może z widzami, czy może jakichś streamerów tam się wciepiemy, albo kurde, no nie wiem, no coś takiego, czy by się taka seria, o, co to pogasło? Czy taka seria by się spodobała? No nie wiem, no to od was tam w komentarzach zależy. Też sobie to na Facebooku bych udostępnił. <coughs> Ale nie wiem, czy by to pomogło. Znaczy, no, a propos, bo tutaj teraz chcę włączyć ten internet. Nie wiem, czy zadziało. Nie ma. Nie ma. To nic. Pójdę do roboty bez internetu. Brak dostępu, brak dostępu. No trudno. Życie. I tak. Taki właśnie pomysł na ta seria ze Simsami. Co tam jeszcze? No nie wiem, jeszcze tam coś mi się tak przez głowa przeszło. No ale tak jak godą, podsumowując to zaraz. Chwila, moment. Dajcie mi. Też nie będę ciął tego wszystkiego, bo tak jak godą zero idę do roboty, wciepia to i po prostu sobie wieczorem coś obejrzycie. Nie wiem, czy sensownie, czy niesensownie, sami mi tam potem w komentarzach prosiłbym was o szczerość. Może być tak, słuchaj, Nanek, nie nagrywaj, nie, nie. Źle ci to idzie, słuchaj, weź sobie lepiej mietła, idź pozamiatać. Nie, żartuję. Chociaż może ktoś taki być. Może na przykład Banboy tak napisać, albo CJ. To by mieli dobry sposób wygryźć konkurencję. <laughs> Nie, dobra. Żartuję, żartuję. Także zgubiłem wątek. Aha, co tam na kanale? No te subskrypcje są fajne. Znaczy nie fajne, chodzi mi o to, że ludzie mnie wspierają, cieszę się, że w ogóle, że to się rozwija. Kurde, Przychodzi dużo ludzi, zauważam, że jest powyżej 10. No jest to dużo. Do mnie to jest dużo. O! Jest. Internet jest. Oh yeah. O kurde. Nie usłyszycie, jest internet. Ha! Dobra. Ja sobie tutaj zapauzuję. Ale wiatr też dalej jest. I okropny. Także... Co ja tego dał? Aha, z tymi komentarzami napiszcie, co tam, jak tam uważacie. Jakieś pomysły czy coś. I tak jak już dużo razy gadałem ten temat, że to się tam rozwija i w ogóle i serdecznie was zapraszam, przyjdźcie, pooglądajcie. <sighs> No. Tak wszystko bez sensu, co mi leżało na sercu, niepoukładane, bo nie zdarzyło mi się, żebych poukładanego vloga kiedyś nagrał. Nie. <laughs> Taki jestem. Co wszystko mam, to o wszystkim opowiem. Nie wiem. Myślę, że to jakoś fajnie jest. Jak nie, to też piszcie w komentarzach. Taki mój tajny plan, znaczy cichy plan. Już dawno to myślałem tak, ale ten czas. Dawno myślałem nad tym, żeby tam jakieś te gameplaye powciepywać, żeby ktoś tam wiedział. Nie wiem, będę kombinował, będę coś kombinował nad tym, ale tak jak godą już milion razy powtarzam, zapraszam na tego Twitcha. Warto, naprawdę warto. I też, żeby nie było, że ten, ale czasem jak na przykład kończę wcześniej grać czy coś, to zawsze tam jakiegoś rajdzika komuś dom, także idzie przy okazji, mnie oglądając, to przy okazji idzie jakiegoś nowego, fajnego poznać streamera. Jest na przykład taki streamer Ćwikla, który strasznie i dużo streamuje gier retro. Bardzo polecam. Jak ktoś nie miał styczności, to naprawdę się dziwi, jakie gry były. Słuchajcie, ludziska, ja dziękuję za tego ciężkiego vloga. Mam nadzieję, że się komuś spodoba. Jakieś łapeczki, jak komuś się spodoba. No i jak ktoś więcej chce takich materiałów, komentarz, przede wszystkim subskrypcja. Piszcie, przede wszystkim piszcie, co byście chcieli. Znaczy nie co byście tam chcieli, se piszcie, no tak jakiś konkretny temat. I zobaczymy. I jeszcze tamte komentarze, tam był Q&A, ja, to takie coś, no spróbuję coś nagrać.
Ale tam wiym, że jedni po bandzie poszli, także chyba omina te komentarze. Ale zobaczymy. Dobra, i kończę. Dziękuję ślicznie za tego vlogasa. Tak jak godōm, jakoś tam. Jak ktoś jest nowym widzem, zapraszam do subskrypcji, łapki, komentarze. Piszcie, piszcie i na Strumyki wpadejcie. Jeszcze też zapraszam na fanpage'a Ciupiymy po naszymu i taki jakby blog osobisty. Nanek też jest taki ten. Miało, no tam jest kwestia czasu, bo to miało być troszeczkę pozmieniane. No ale zobaczymy. Jak ktoś nie wie, to na live wytłumaczę, o co chodzi z tymi dwoma fanpage'ami. Dobra, dzięki wielkie za dotrwałość. Jak ktoś do tego momentu dotrwo, to może w komentarzu napisać. I to byda. Aha, bo to jest po drugiej stronie. No to mocie zagadka. Możecie nią napisać na końcu, byda wiedział, że do końca oglądaliście. I szacun do was. Trzymajcie się. Miłego poniedziałku.